Witam ponownie w dalszej części Residenta. Dobra, schowajmy to gówno. Weźmy tarczę. Zapalarę. Co tu jeszcze jest do wzięcia? A, tak. I nasz papierek toaletowy. No to co, idziemy. Biegniemy z tym koksem, kurwa. Z tym gównem. Tak. Dzisiaj czeka nas sporo zagadek. Oczywiście jak zawsze. No. Trochę na kacu, ale to szczegół. Dobra. Mam nadzieję, że nie zginę. Oczywiście, bo to wiesz, nie jest taka łatwa gra. Na trzeźwo. Wiecie, przecież to ciężko będzie w sumie nawet. Ta mapa jest pojebana i tak dalej. Jak się pierwszy raz gra, to wiadomo, wszystko jest ciężkie, ale jak już 6 razy przejdziesz grę czy coś, to już wiadomo. Chociaż nawet 2 razy to już to coś. Coś wspaniałego. Ten debil będzie tam mruczał. Będzie kurwa, kurwa, nie widzę. O, widzę, widzę. Zasłonił to swoją dupę w ekran wpierdolił. I chuja widać. Dobra. Więc co tu mamy? Tutaj gość przedilował. Dobrego dealera ma. Chciałbym też takiego mieć. Dobra, idziemy. Drzwi się otwierają oczywiście i się może kiedyś otworzą lub nie. To już nie ode mnie zależy. Jak widać, wreszcie się otworzyło. Idziemy tutaj. Tutaj chce nam dać zombie. Chce nam dać coś fajnego. My jemu nic nie damy, bo go kurwa nie lubimy, skurwysyna głupiego. Tu tak nie wejdziemy, no dobra. No wchodź na te schodki. Zesraj się kurwa. Pało głupia. Trupia. Pało głupia trupia, ha ha ha. No to tak. Dobra, drzwi się otwierają, bo nas pała głupia trupia goni. Dobra, to... Dobra, to trzeba będzie tutaj, kurwa, zapalić świeczkę.
No. Kurwa, zaraz ta druga pizda pewnie doczołga się i drzwi otworzy, więc zapalamy świeczkę, bo oczywiście nic Jill nie widzi. Dlatego ja tego papieru, kurwa, ściernego do dupy nie przeoczyłem. Bo przeoczyłem, kurwa, no proste, no. Przeoczyłem, bo ona nie widziała, nie wiedziałem, że trzeba zapalić, no. Zbyt o szczegóły się czepiają. Chodźcie, lubicie od tyłu, od tyłu, bierz go od tyłu. Będę brał cię. Od tyłu, tak, na szafę. Do szafy, chodźcie do szafy. O! Magazynek przyda się, żeby komuś łeb rozjebać. Tak, dymajcie się, dymajcie się. Lubisz to, malutki. I się kładziesz na niego, takim dużiutkim pytonem. Tak, więc mamy papier ścierny do dupy, więc idziemy zagrać na pianinie heavy metal. No i po krzyku. Wszyscy są happy. Wszyscy są happy, jak widać, no. Dobra, dobra, idziemy, idziemy. O, tutaj gość przedlirował, oczywiście. Idziemy tam, potem tam, a na końcu tam, czyli tam, gdzie wszyscy są. Tam, gdzie siam. Są wszyscy. Dobra, dość tego pierdolenia. Tutaj sobie przebiegniemy przez tego debila bezmózgiego, który sobie, gdy usiądzie i zacznie sobie gryźć, to się uśmiecha jak debil. Jedno oko mu wystaje, a drugie gdzieś toczy się. Dobra, więc czas zagrać heavy metal, jak już wspomniałem. Biegniemy do pianina. Pianino. Tak. Zapierdalamy cały czas. Tu się oczywiście tnie. To trzeba przywyknąć do tego momentu. No kurwa, nie zatrzymuj się. Nie zatrzymuj się. Bo ci stanie, Jill. Będziesz miała przejebane. Bo się wszyscy dowiedzą, że jesteś chłopcem, a nie dziewczyną. To tylko pozory. Ale co mnie to gówno obchodzi? To twoja sprawa, kim jesteś.
Dobrze więc. Idziemy sobie zagrać na pianinie. Bo to będzie bo to będą w sumie niezapomniane przeżycie. To coś wspaniałego. Ale wiecie, trzeba iść dalej. Tutaj chyba kurwa impreza się zacznie niedługo. Bo coś słyszałem, podejrzane dźwięki. Tak, drzwi się otwierają. Się otwierają i otworzyć nie mogą. Oho. Kurwa, spać się chce się. Dobra. To jeszcze raz spróbujmy. Wkładamy papier ścierny w dupę dla drugiego papieru ściernego i wychodzi nam rolka do dupy. I zaczynamy grać heavy metal. To jest wielka chwila, kiedy usłyszycie, jak Jill zapieprza na pianinie. Pam pam. Heavy metal. Ah, yeah. Ah, yeah, yeah. Heavy metal. W nagrodę Jill, że zagrałaś taki piękny heavy metal, otworzyły się wrota do piekieł. Tam czekają na ciebie buraki i jakieś fajne rzeczy. Dobra, więc weźmy papier ścierny do dupy. Jakieś tam pierdoły. To weźmy sobie tarczę, jak w Tibii. Lepiej mieć dwie niż jedną. Tu się wrota do piekieł zamykają, my zostajemy w tym burdelu, w tej piwnicy. Więc jak się domyślacie, trzeba włożyć starą tarczę, czyli tą zjechaną, zjebaną. Można to nazwać jak się chce, ale wiadomo, o co chodzi. Więc gdy już włożymy tarczę, trzeba spierdalać do zegara. Tam, gdzie robi cyk, cyk, cyk. Tak. Dobra. Mamy to, co mamy. Zajebiście jest. Aha. Dobra. Czekaj. Gdzie to było? Zegar, zegar. To tam zdaje się. No tam skąd wróciłem. Tu impreza, drzwi się ruszają, otwierają, same ruszają. Wiadomo. Ciekawie się zapowiada. Tak, otwieraj się. Stodoło. Uff. Dobra, więc zabawimy się w MacGyvera.
Hop. Tak. Jest. Kurwa. Ale to było zajebiste. Tylko się klapka otworzyła. Równie dobrze to było można z buta to otworzyć. Albo krzesłem, kurwa. Aha, dobra, jakieś pojebane. Jakaś pojebana wskazówka. O Boże. No dobra. Dobrze czy źle? Chuja. Dobrze. Zastanówmy się chwilę. Ja chyba wiem, jak to zrobić, tylko kurwa nie pamiętam dobrze, jak to było. Nothing. Chuja. Wyszło. <clears throat> Jeszcze raz spróbujmy. Bo gdzieś czytałem, że to trzeba na chyba sam w dół, czy szósta, czy coś. Dobra. Cyk. Dobra, może zadziała. Nie, nie pamiętam. Kurwa, nie to chciałem zrobić. Small left. Kurwa, left to prawo? Ja pierdolę. Large. Rin. Dobra. Może teraz działa, nie? Chuja? To ciekawe. Jest bardzo, że nic się nie dzieje.